Jak ma kurwa... Ale nie no, dobra. Nie no, dobra, kumam. The Forest. Zapisz. Okej. Tak. Tak. Halo, halo. Dobra. <clears throat> Wszystko działa. Chyba. Widzowie. Mam nadzieję. No właśnie, nie? A, jak oczywiście. Dobra. New game. Normal. <clears throat> Okej, widzowie, witam wszystkich. Jesteśmy. I z tego się, widzowie, cieszę. <clears throat> Dobra, rozbiliśmy się, tak? Czy coś takiego, jo? Dobra, okej, okej, dobra. Okej, dobra, jesteśmy. Co my tu mamy? Pićku, jedzonko sobie zjedzmy teraz. Tu tableteczki. Tu, tu coś powinno być, o właśnie. Tak. Tak. Dobra. Uuu, dobra, podoba mi się już. To mi się podoba już, widzowie. Okej. Dobra, to tam nie chcę. Jaki zes, widzowie, nie?
Dobra. Hop. Okej. Za chwilę zacznie zacznie padać, widzowie. Chyba. O, mam. No. Nie no, co, co się dzieje? Dobra, nie, nieważne, dobra widzowie. My już idziemy, widzowie, wiecie, bo a, nie chce mi się sprawdzać, co do mnie przyszło teraz. Okej, zobacz. Uuu, widzę. Ej, widzowie, to mi się podoba. Wiecie? To mi się podoba, bo myśmy się rozbili na takim... Na takiej ala górce, widzowie. I ja wam powiem, że to ma kurna sens. To ma bardzo dobry sens. Tylko no, musimy ogarnąć, gdzie możemy się rozbudować. W sumie, gdzie my, my byśmy chcieli, tak w, w miarę blisko, nie, widzowie? Żebyśmy mieli blisko do samolotu, ale tak, żeby kanibale mnie nie mogły zaatakować. Wiecie, tam jest kamieniołom. To jest bardzo zły znak, wiecie? Żeśmy się rozbili bardzo blisko centrum obozowiska w sumie. A to jest w sumie bardzo źle. <clears throat> Bo ja, ja wiem, bo ja już w tą grę grałem, tylko chcę zacząć nową serię razem z wami. <clears throat> Więc tutaj chodzi po prostu o to, wiecie, że chcę oczywiście kamyki zbieramy, bo kamyki to my potrzebujemy, ale możemy się tutaj rozbudować, widzowie, w, w, w sumie. Czemu by nie? Bo tu jest i wejście do jaskini chyba, wiecie? To jest jeszcze o tyle... A nie, dobra, może nie tutaj, ale... O, rybę się da zabić. O ja pierdzielę. <clears throat> Dobra, ale wracając to...
Trzeba by było... Nie wiem, czy nie słyszałem y, kanibala, widzowie. Ale dobra, może nie. Może mi się wy, wy, wydawało, wiecie? Ale zaczyna się... Zaczyna się bardzo dobrze. Bo mamy blisko ło... Nie, nie, nie. Dobra, trudno. Ale dobra, chodźmy. Musimy się wi, wi, widzowie rozbudować, dzieci, bo, bo zaraz będzie noc i będzie bardzo duża dupa. Tylko nie... O, tutaj jest jakaś ścieżka, widzowie, wiecie? To może myśmy... Weźmy się rozbudu- rozbudujmy tutaj. Bo tutaj, wiecie, jesteśmy w sumie w, w centrum lasu. Ale w sumie czemu by nie tutaj, nie? Jakby nie widzę problemu, żeby się tutaj... Oj, batoniczków nie wzięliśmy za dużo, ale dobra, wywalone już. Tutaj jest polana. Dobra, to może tam się faktycznie rozbudujemy, nie? Na tą chwilę kanibali nie ma, to się zapowiada bardzo dobrze. Ja bym, bo ja bym chciał się roz, rozbudować, wiecie? Tylko właśnie... Ch- chyba, że tam na dole byśmy się rozbudowali. Chyba, że tu. To dawajcie tu, widzowie. Trzeba się roz, rozbudować tutaj. Hmm. Tu jest tratwa. A ja potrzebuję wody, w sensie... Potrzebuję budowlę. Food, storage, storage tu. Tu byśmy mogli, tylko trzeba ogarnąć właśnie. Custom floor. Właśnie, widzowie, bo to trzeba najpierw zbudować podpory, wiecie? Właśnie. Najpierw pod, podpory trzeba ogarnąć.
Wiecie? A później ogarniamy te wszystkie sprawy z tymi, wiecie? Okej. To by wyglądało tak. Może tutaj by tak za fajnie nie było, ale to tam jest takie... A ja potrzebuję tego ile? Jezu, siedemdziesiąt. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Trzeba jeszcze ogarnąć ognisko. Trzeba ogarnąć ognisko. Bo my zaraz... Bo jak to będzie ciemno, wiecie widzowie, to będzie bardzo nam lodowato. A my potrzebujemy po prostu bycia tutaj. Dobra. Ogarniamy, ogarniamy. Mam nadzieję, że to drzewo mi nie spindoli na dół, nie? No. Czekaj, bo ja nie mogę zbudować jej. A, tu ja muszę podejść. Na dole widz-, widziałem w ogóle k-, kanibala, widzowie, wiecie? I to jest bardzo zły znak, że my się chyba budujemy w bardzo złym miejscu, ale... Ale ogarniemy to. Jakoś to ogarniemy z kanibalem. Ogarniemy tutaj. Tak ładnie ogarniemy to tam. Ku... Nie no, nie wierzę. Jestem głupi, ej widzowie, nie? Ja pindole, dawaj szybko to buduj. Bo my się zaraz zabijemy gdzieś tu.
Tu. Myślę, że tak tu. Trzeba dojść do równego. osiemdziesiąt sześć, dobra. Myślę, że, że damy radę. Mam nadzieję. Ale zobaczymy, jak to nam pójdzie. Tu, ta, tak i tak. Na tą chwilę kanibali nie ma, widzowie, wiecie? To to jest jeszcze jeden taki plus, że, yy, że kanibali nie ma, to jesteśmy Gutter Rocks. Co, kurde, ja muszę tu budować? A przepraszam bardzo, dlaczego my budujemy podłogę? Gutter Lodge, nie, nie wiem, o co to chodzi. Ale dobra, wy, wywalone, wiecie? Dobra, nie, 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 nie. Trzeba w ogóle znaleźć wioskę kanibali ogólnie. Żeby trochę... Że tutaj ty, trzeba zrobić ten trochę i, i, i hasna i widzowie, bo to jest... Ale dobra.
Nie no, najpierw widzę, że to się buduje to, na górze, no dobra. Skoro najpierw się buduje to, no to co? Ja tam nie, nie mam na to rady, nie? Ja bym wolał, żeby na, na, na początku to się bu- budowało te, ale dobra. Dobra. Trzeba iść robić. Dalej. Ogarnijmy sobie wózek, wiecie. No, trzeba ogarnąć, bo się robi ciemno, o, a ja w ciemności robić nie lubię, bo dla mnie jest to po prostu trochę stresujące, wiecie? I ja po prostu nie lubię robić, jak jest w grze ciemno. A widzę, że się zrywa bardzo duży wiatr. To znaczy, że oj, będzie się dużo działo. Ale dobra, zobaczymy. Najważniejsze, żebyśmy z-, zbudowali, wiecie? Jeszcze dzisiaj to. No, kurwa, wiedziałem. Wiedziałem, widzowie. Wiedziałem, że gdzieś tu kanibal będzie.
Chodź tu. No chodź tu. Dziwko ty głupia. Gdzie ty kurna jesteś? Chyba jej nie ma już, co? I to jest właśnie minus grania samemu, nie? Że mu, że mu musisz wszystko bud-, bud-, budać samemu, nie? Się musisz stresować, kurwa, jak ten. O, spierdalaj. No idź już. No. No i dziękuję bardzo ci. Ja tu chcę dokończyć budowlę, a tam mi tu będzie wrzeszczeć nad kurde uchem. I nie wiem co tam robić, nie? A to cia-, ciało to można tutaj zrzucić, niech ono tu jest. Dobra. Robi się już powoli zimno, więc trzeba ogarnąć i rozpalić, widzowie. Wiecie? Tylko nie pamiętam, gdzie to ognisko było. Mam nadzieję, że nie tu gdzieś, nie? Ej, no nie mam normalnie ogniska, nie. Nie mam. Ty no, co się z tym... Co się z tym ogniskiem wy-, wydarzyło? Panowie. Halo? Dobra, trudno. Trzeba szybko z-, z-, zbudować na nowo. Trzeba ogarnąć takie, wiecie? Trzeba ogarnąć to. Ta, tego potrzebujemy ile? Pięć.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, cztery. Jeszcze jedno i patyki, o. Dobra. Ogarniemy to, nie? Ale jakbyście wiedzieli, jak mi bi bije, kurwa, serce, widzowie. Jakbyście wy to słyszeli, nie? Jak mi bije serce, ja pierdolę. Ale dobra, damy radę, nie? A, budują się teraz, dobra. Co? Ja potrzebuję dziesięć patyków. Gdzie ja ci znajdę patyki, gościu? Kurna. Chłopie. Gdzie ja ci znajdę patyki o takiej porze, człowieku? Czy, czy, czy ty jesteś, kurna, normalny? O takiej porze ci się zachciało bu, bu, budować? Cztery tylko. Nie, może tu będą patyki, nie? Ja mam nadzieję, kurde, bo to jest po prostu hit nad hitami. Błagam. Jeszcze trzy patyki. Dawać mi te zasrane patyki. I tyle. No. Jeszcze jeden patyk. Dobra. Dawaj mi to. Rozpal to. No i dzięki bardzo. O to teraz chodzi. O, a, ale czekaj, ja wezmę to ciało. Oj, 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 jesteśmy, oj, oj.
Pep ma rację. Fajnie, że nam zgasło, nie? Że nam to zgasło, ale dobra. Weźmy chociaż zbudujmy takie, kurde, niskie, nie? Dobra.
Dobra. Kończymy, w sensie... Kończymy to, ale... Ale sobie...